Mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam, jak zdobyć darmowego skina blizabelle na wszystkich platformach, ponieważ możemy go tylko i wyłącznie odebrać na P C, a dzisiaj przedstawię wam, jak możecie go chociażby zdobyć na PlayStation, Xboxie i na innych urządzeniach, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. No i wyzwanie na dzisiejszy film to myślę, że tak pięćset łapek w górę w godzinę. A i teraz na ekranie widzicie zwycięzcę konkursu na pakiet za zero fałdolców i osoba, która wygrała, będzie sobie mogła wybrać dowolny pakiet ze sklepu z przedmiotami. I spokojnie, jeżeli wy nie wygraliście, to po prostu miejcie suba z dzwoneczkiem, ponieważ niedługo będzie jeszcze więcej konkursów, a teraz zapraszam was do oglądania. Ostatnio do Fortnite'a został wprowadzony darmowy skin z okazji świąt, który nazywa się blizabelle i ten skin jest do zdobycia tylko i wyłącznie dla posiadaczy P C, ale co jeżeli wam powiem, że możecie go równie dobrze zdobyć na jakichś innych urządzeniach, typu jakaś konsola i tak dalej. I właśnie o tym w dzisiejszym filmie. Jeżeli posiadacie P C, to wystarczy, że wejdziecie sobie w sklep z przedmiotami, zjedziecie sobie troszeczkę niżej do zakładki z pakietami i tu będziecie mieli ten pakiet właśnie z tym skinem za zero złotych i możecie go sobie wtedy odebrać. W samym początku, moi drodzy, musimy sobie wpisać w przeglądarkę Nvidia GeForce Now i wtedy, moi drodzy, powinna nam się wyświetlić taka oto strona. Jeszcze były metody, że mamy po prostu link do strony Epica i tam sobie to po prostu możemy odebrać gdzie chcemy, na jakiejś konsoli i tak dalej, ale Epic to szybko naprawiło, no i niestety ta metoda już nie działa. Także wchodzimy sobie tutaj na tą oto stronę, następnie, moi drodzy, klikamy sobie w pobierz i w tym oto momencie, moi drodzy, mamy tutaj napisane, gdzie możemy to pobrać. Możemy to pobrać na Androidzie, możemy to pobrać na telewizorze, Windows i tak dalej, i tak dalej. Także ja sobie tutaj wezmę właśnie oczywiście pobierz na Windowsa, klikamy sobie oczywiście, żeby nam tutaj się zapisało i w tym oto momencie po prostu to pobieramy. I wydaje mi się, że cały ten poradnik będzie naprawdę łatwy, ponieważ no, tak jak widzicie, możecie to zrobić na telewizorze, dosłownie wszędzie i tylko i wyłącznie jedyne, co musicie mieć, to przeglądarkę Chrome. Tutaj macie jeszcze na iOS-a, ale no na iOS-a to tak średnio, bo tam jest Fortnite zbanowany i mamy jeszcze na Edge'a, ale to jest w wersji beta, także najlepiej jak macie na przykład na jakiejś konsoli Chroma i wtedy po prostu wszystko będzie działało. Także, moi drodzy, gdy już to pobraliśmy, to oczywiście musimy się tutaj zalogować. Następnie, moi drodzy, wszystko, co musimy zrobić, to musimy znaleźć swoje gry. Czyli w naszym przypadku będzie to oczywiście Fortnite, czyli klikamy w Fortnite'a, następnie klikamy sobie zagraj. I w tym oto momencie klikamy kontynuuj, musimy połączyć konto z właśnie Fortnite, więc klikamy połącz i tutaj klikamy połącz przez Epica. I w tym oto momencie przenosi nas na stronę Epic Games i tutaj logujemy się dosłownie, no po prostu na takiej platformie, na jakiej gramy. Także gdy już to zrobiliśmy i się zalogowaliśmy, to klikamy tutaj zezwól. Dobra, także jak już widzicie, połączyłem swoje konto i tak dalej, i tak dalej. Teraz klikamy tutaj, klikamy zagraj, następnie klikamy kontynuuj i w tym oto momencie łączymy się tutaj właśnie tak, jakbyśmy normalnie grali w Fortnite'a przez przeglądarkę.
Jest to według mnie naprawdę całkiem ciekawa rzecz, ponieważ tak naprawdę możemy to zrobić nawet na laptopie, no nie wiem, mamy, ponieważ no nie oszukujmy się, jak mielibyśmy tam normalnie instalować Fortnite'a, to by zajęło troszeczkę dużo czasu, albo możemy to nawet zrobić, z tego co wiem, to na telefonie. I tak jak tutaj widzicie, mamy łączenie, następnie, moi drodzy, gdy mamy tutaj ulepsz, to musimy mieć konto w członkostwie.
Ulepsz.
Także musimy sobie tutaj dołączyć. Teraz, gdy już tutaj dołączamy, to mamy tutaj coś takiego. Następnie, moi drodzy, musimy kliknąć e, tutaj cyk, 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 wyślij. W tym oto momencie jesteśmy na takiej oto stronie, tak jak tutaj widzicie. Teraz mamy tutaj coś takiego i klikamy sobie uaktualnij. Gdy już tutaj mamy to, to wczytuję opcję subskrypcji i w tym oto momencie, moi drodzy, yy, czysto teoretycznie powinienem już to wszystko mieć. Także, Także tak jak, moi drodzy, widzicie, całe to członkostwo zostało, że tak powiem, ulepszone i w obecnym momencie mam bezpłatną wersję. Tutaj mamy sesję o długości godziny, standardowy dostęp, ble, ble, ble i tak dalej, i tak dalej. Ale co najważniejsze, moi drodzy, to mogę już sobie normalnie przez to grać w Fortnite'a. I tak jak widzicie, nawet nie musiałem instalować Fortnite'a, już jestem w kolejce, jestem dwieście osiemdziesiąty drugi, ponieważ no wiadomo, to jest coś darmowego, że tak powiem, ponieważ zalogowaliśmy się tutaj za darmo, odebraliśmy za darmo wszystko i w tym momencie musimy po prostu poczekać, żeby nas wczytało. I oczywiście możemy sobie kupić jakiś droższy pakiet, ale no tak jak tutaj widzicie, te pakiety są dość drogie, ponieważ mamy pięćdziesiąt złotych na miesiąc i tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt i tutaj mamy też coś takiego, także no nie oszukujmy się, ale no może to troszeczkę nas kosztować, ale myślę, że możemy sobie poczekać tutaj za darmo i po prostu jak sobie poczekamy, to zaraz przedstawię wam co dalej. Dobra, moi drodzy, także tak jak tutaj widzicie, jesteśmy już ładowani do gry i może to troszeczkę zająć tylko i wyłącznie dlatego, że teraz dużo osób używa tej metody i o, teraz mam czarny ekran, ale zaraz powinno mnie normalnie wczytać do Fortnite'a. Nie wiem, czy wy to dokładnie widzicie tutaj w tym, w O B S-ie, ale wydaje mi się, że widzicie i bynajmniej ja mam taką nadzieję. I tak jak widzicie, jesteśmy normalnie wczytywani do Fortnite'a i nawet nie pobraliśmy tego Fortnite'a, także to jest naprawdę całkiem ciekawe i no możecie to dosłownie zrobić na tych platformach, co tam były napisane i mam nadzieję, że całość wam mniej więcej wytłumaczyłem w no, w miarę jasny sposób, tak żebyście to zrozumieli, jak to wykonać, ponieważ to jest bardziej poradnik po to, żeby wam pomóc, jak sobie tego właśnie skinka odebrać na tych różnych platformach. I tak jak tutaj widzicie, Fortnite mi się już po prostu wczytuje. Że moi drodzy, tak jak tutaj widzicie, jestem już w Fortnite i normalnie wszystko działa. I jestem na moim drugim koncie i wchodzimy sobie oczywiście w sklep z przedmiotami i w tym oto momencie zjeżdżamy sobie na dół i tutaj mamy normalnie tego skinka. Klikamy sobie kup oczywiście i odbieramy go sobie po prostu, no możemy to tak naprawdę zrobić na czymkolwiek chcemy. I będę miał tego skina za darmo. Myślę, że to jest naprawdę dobra rzecz. O, i odebrałem sobie właśnie skina za darmo, tak jak tutaj widzicie, w tej szafce chyba nic nie ma, tak, nie ma skinów. No to już jest. Mamy też przy okazji trzy prezenty. Możemy sobie je jeszcze szybciutko otworzyć. I to też jest całkiem fajna informacja, ale dobra, nie będę wam tutaj już zanudzał. Także mam nadzieję, że ten poradnik wam się spodobał i to w sumie by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Oczywiście, moi drodzy, no to wszystko mam nadzieję, że w miarę jasno wytłumaczyłem, co i jak trzeba zrobić. I jeżeli wam to pomogło, jeżeli dzięki temu możecie sobie na jakiejś innej platformie niż P C odebrać tego skina totalnie za darmo, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. No i co, w sumie to by było na tyle, no. I mam tutaj dostęp no, na godzinę, tak jak widzicie, do tego właśnie tutaj programu, do tego GeForce'a. Ale skina zdążyłem odebrać i normalnie będę mógł na przykład sobie na nim grać, na tym skinku na jakiejś innej platformie. Także całość została wam wytłumaczona i teraz wystarczy, że zrobicie sobie to sami. I całość wam zajmie naprawdę chwilę, żeby zrobić tam całą tą rejestrację i tak dalej. I wystarczy, że tylko będziecie czekali w tej kolejce. To jest chyba najdłuższy podpunkt z tego wszystkiego. Było na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!